Jaworznicka Miejska Biblioteka Publiczna w cyklu Wieczór z Gwiazdą gościła 2 grudnia Kacpra Kuszewskiego. Tak wielkiej publiki w bibliotece nie widziano od dawna. Nic dziwnego, Kuszewski to bardzo lubiany aktor. W najbliższym sezonie zagra w Przyjaciółkach, czyli jak to mawiają, w hitowej produkcji. Ten miły aktor udzielił nam wywiadu. Rzeczywiście pan Kuszewski nie gwiazdorzy. Inny pewien bardzo znany aktor w wywiadzie prasowym stwierdził rozbrajająco, że aktorstwo to dziecinada. Co na to pan Kuszewski?
To jest taki dziwny zawód. Na co dzień aktor, myślę, że jest dla własnego zdrowia powinien swoją własną profesję traktować z lekkim przymrużeniem oka, bo jak będzie to traktował zbyt poważnie, to zwariuje. Ale kiedy wchodzi się na scenę przed publiczność, to tam już nie ma dziecinady. Tam to już musi być poważnie.
Skoro spotkanie w cyklu Wieczór z Gwiazdą, to nie bez powodu padło pytanie o to, kto to taki gwiazda aktorstwa, na przykładzie dowolnym.
Nigdy nie czułem się gwiazdą, jestem po prostu aktorem. W dodatku czasem też śpiewam, więc jestem śpiewającym aktorem i cieszę się, że publiczność tutaj dzisiaj, która być może zna mnie jedynie z serialu, będzie miała okazję zobaczyć jakieś inne moje oblicze.
Pisują o panu Kuszewskim, że to osobowość medialna. Rzeczywiście dziennikarze aktora lubią i piszą o nim same ochy i achy. Czy jest pytanie, które wyjątkowo aktora rozbawiło?
Dziennikarze zaczęli mnie pytać: panie Kacprze, jak to się stało, że zaczął pan śpiewać? Tymczasem ja uczyłem się przez 12 lat w szkole muzycznej, wprawdzie nie śpiewu, tylko gry na instrumentach różnych, ale jakby no moje życie w teatrze jest związane ze śpiewaniem od samego początku. Kiedy miałem 6 lat, wystąpiłem w pierwszym profesjonalnym spektaklu w Teatrze Dramatycznym w Gdyni i byłem w chórze chłopięcym, śpiewałem, a pierwszą rolę zagrałem w Teatrze Muzycznym w Gdyni pod dyrekcją Jerzego Gruzy w musicalu Les Miserables, rolę Małego Gawrosza, więc już wtedy śpiewałem i od skończenia szkoły teatralnej cały czas śpiewam, a to w kabarecie Olgi Lipińskiej, a to w wielu spektaklach muzycznych, no, przy wielu, wielu okazjach. Więc kiedy zaczęto mnie pytać po tylu latach pracy, jak to się stało, że zacząłem śpiewać, no to było tak, to było zabawne.
Spektakl muzyczny Album Rodzinny przenosi publikę w barwne lata 20.
Album rodzinny jest jakąś podróżą w czasie, bo no, przenosimy się do lat 20. i 30. XX wieku. Ale pamiętać trzeba o tym, że teksty, które śpiewam, są zupełnie współczesne i one taki bardzo wprost często nawiązują do czasów dzisiejszych i budują taki pomost, pokazują, że natura ludzka przez ten czas tak bardzo się nie zmieniła. Natomiast cały anturaż, wszystko co dookoła, to jak to wyglądało, maniery, stroje, to się zmieniło bardzo. A ponieważ częścią tego spektaklu są również projekcje, gdzie pokazywane są zdjęcia z tamtej epoki, częściowo są to prawdziwe zdjęcia z albumu Państwa Kuszewskich, Więc jakby no, również wizualnie przenosimy się w tamten czas i jest coś bardzo czarownego w tym okresie, co sprawia, że ten spektakl podoba się i starszym, i młodszym, i zupełnie małym, dla których tamte lata to już naprawdę jakaś prehistoria.
I znowu przyszło nam napisać, że publika wyśmienicie się bawiła. Czegóż chcieć więcej? Świetnie śpiewający znany aktor, jego ciekawe opowieści, muzyka wpadająca w ucho. Był przed wojną szlagier, w melodii jest siła zaklęta i czar, i moc, czyli najzupełniej jak w spektaklu pana Kuszewskiego.